Witam serdecznie trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Zaczarowanym Ogródku. Film ten nagrywam trzeciego maja, wysyłam, montuję dopiero siódmego maja. Dziś jest zimno, mokro, paskudnie, temperatura na zewnątrz sześć stopni, więc raczej spacery są niewskazane. Zapraszam więc do oglądania filmu. Kończą kwitnienie już tulipany olbrzymie, wielkie. Natomiast szykują się do kwitnienia tulipany drobniejsze, takie, takie jak ja mam akurat w ogrodzie. Kwitnie mahonia miododajna, pszczółek nie ma, bo jest po deszczu i ma zamiar jeszcze padać deszcz, ale kiedy jest ładna pogoda, jest multum pszczółek, trzmieli. Kwitnie pigwowiec, wprawdzie to jest krzew owocowy, ale tak ładnie kwitnie, że muszę go pokazać. Pamiętajcie, pigwowiec lubi słońce. W półcieniu będzie miał mniej kwiatów, mniej owoców. Kwitną srebrniki Judasza. Powysiewały się w różnych miejscach. Uwaga, zaczyna budzić się do życia hibiskus. U mnie na razie dwa hibiskusy na siedem, czyli, czyli jeszcze nie wszystkie. Jeżeli chcemy przyspieszyć kiełkowanie, to musimy budzenie się do życia, to możemy nakryć na przykład folią, żeby nagrzewała się ziemia od słońca. Bardziej nagrzewała. Będą kwitły niedługo już orliki i e, ładnie wypuszczają listki budleje, e, nie budleje, tylko lawendy, które przycinam na jeżyka każdej jesieni. Nie wykopywałam jesienią moich lilii, nie oczyszczałam korzeni, nie wymieniałam ziemi, więc dwie lilie mi zginęły. W te miejsca posadziłam gladiole. Tutaj mam pełne tulipany, które niestety wyglądają w tym roku brzydko, być może któreś zakwitną, ponieważ zdeptały je i zsikały psy. A pamiętajcie, że mocz psa jest dla roślin zabójczy. To są to akurat nie moje psy, bo czasami przebywają u mnie psy koleżanki i one są takie jakieś niewychowane za bardzo. Trzeba mi się uzbroić w cierpliwość. Tutaj mam tulipany, te, które nazywam mm, Nazyw... A, tu jest nowy tulipanik. To jest nowy, przepiękny, różowo-biały. Pokażę Wam zdjęcie. Zrobiłam, kiedy była ładna pogoda, jak wygląda. A tamte tulipany nazywam kameleony, ponieważ zmieniają barwę. Zakwitają na żółto, a później zmieniają barwę na czerwone. Kolejny hibiskus, który jeszcze śpi. <clears throat> Tu są stokrotki polne, oczywiście z nasion wyhodowane. I będę musiała je poprzesadzać w inne miejsca. Zresztą na dzień dzisiejszy już jedne, bo mam we wiaderku i w donicy, na jedne już przesadziłam. I w nowych miejscach czują się fantastycznie. No wszędzie jest po odrobinę tulipanów, no bo szkoda mi. Porozmnażały się, niech rosną. Floks będzie kwitł w lipcu chyba jakoś tak. I prze, przezimowała, przezimował ładnie rododendron. Mimo że rośnie pod orzechem, ale wpadłam na pomysł i zbierałam wszystkie zielone liście orzecha, które tu spadały. Chodziło o to, żeby one wyschły w innym miejscu. I później dopiero suchymi, suche liście tu nagarniałam. Ten rododendron przetrwał um, kreta, który podrył pod nim y, i długo wisiał, tak te korzenie wisiały w powietrzu, bo ja nie wiedziałam o tym. Specjalnie jakoś się nie troszczyłam, znawoziłam go na jesień i teraz na wiosnę obornikiem i będzie kwitł, już nawet zaczyna kwitnąć. Um, Środek rododendronu się złamał i będę go ukorzeniała. Jeśli się uda, zrobię o tym film. Pod orzechem rośnie też piwonia, którą wykopałam z innej części ogrodu. I dopiero pierwszy rok ma zamiar zakwitnąć, ale to tylko dzięki obornikowi, ponieważ, tak jak mówię, rośnie pod orzechem. Tutaj takie małe zielone z lewej strony to jest hortensja z patyczka. Nie wiem jaka, nie pamiętam, ale będę musiała ją przesadzić, bo tu jest zbyt dużo cienia. No i tutaj wprawdzie to są warzywa, ale ładnie kwitną, więc pokażę. To jest czosnek niedźwiedzi. I wszystkie przekwitłe kwiaty będę wycinała, jeden zostawię na nasionka, no bo będę próbowała wysiewać. Sezon bez eksperymentów to sezon stracony, więc będę próbowała ten czosnek wysiać. A zobaczcie, jaką niespodziankę zrobiły mi srebrniki Judasza. Powinny kwitnąć na taki piękny kolor.
A one w tym roku, w tym miejscu zakwitły tak, jak motylki. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo wszystkie traktowane są jednakowo, no ale coś fajnego, takie, no tu są dzieci srebrników, które warto przesadzić jesienią w inne miejsca, tak żeby ładnie rosły, rozsadzić i będą kwitły. Przypomnę, że srebrniki to są kwiaty na sztuczne bukiety, przepiękne sztuczne bukiety. Kwitnie pięknie magnolia, też podsypana obornikiem, podsypana igłami sosnowymi. I tu spacerując zahaczamy o lilię. Zawsze trzeba przejść obok lilii, bo od pierwszego maja mm, grasuje poskrzypka liliowa. Poskrzypka liliowa, zwana inaczej stonką liliową. Auć! Zwana raczej inaczej stonką liliową, zjada listki lilii, później znosi jajeczka pod spodem, pod liśćmi. Wyglądają jak taki piasek po deszczu, jakby oblepił te liście. Później takie ohydne gąsieniczki są wściekle głodne i zjadają nasze lilie, liście, stożki wzrostu, pąki. Także spacerując obok lilii zajrzyjmy, czy nie ma tam poskrzypki. Ona nie gryzie, zbierajcie ją i niszczcie, bo inaczej to stracicie te piękne kwiaty, jakimi są lilie. I pamiętajcie, że poskrzypka mm, fruwa tak jak biedronka i tak się zachowuje, gdybyście chcieli ją zbierać. Nie gryzie. No i tutaj jest drugi hibiskus, który zaczyna budzić się do życia. Ten przeszedł wiele, ponieważ tutaj kretowisko było, mrowisko. No i zobaczymy, zobaczymy jak mu będzie w tym roku. Wsadziłam go do doniczki i zobaczymy. Ten tak samo, nie będę rozgrzebywała, na razie tu nic nie widać, a dosyć obficie go przykryłam. Także czas pokaże. Na skalniaku wszystko zarosło srebrnikami Judasza w dużej ilości. Na razie ładnie to wygląda, ale część będę musiała jednak wyrwać, ale poczekam, aż przekwitnie.
Roślin ze skalniaka nie znam po nazwach, nie mam czasu w to wnikać. Tu jest nowy nabytek, spodobał mi się, bo takiego jeszcze nie mam. Tutaj kolejna roślina na skalniaki, taka zadarniająca. Tu będę musiała przerzedzić, ponieważ rosną żurawki. I ten pierwszy rząd tych srebrników będę musiała wyrwać, żeby zrobić miejsce żurawkom, żeby dać im trochę słoneczka. Ale to mówię dopiero jak przekwitną. A tutaj, tak jak mówiłam, obok rośnie hortensja z patyczka. Już nie pamiętam, która, bo robiłam doświadczenia na wszystkich tych trzech, które mam. W każdym razie posadziłam ją tu w zeszłym roku. Była taka dosyć nieciekawa. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. I mam dla Was przestrogę, jeżeli chodzi o barwinek. Barwinek jest rośliną strasznie ekspansywną i jak na początku walczycie, żeby go w ogóle mieć, tak później, żebyście nie żałowali, że go macie. Ponieważ rośnie, zarasta na Waszych oczach, zarasta tą część ogrodu, której nie chcecie, żeby zarastał. I ja go plewię, wycinam, wyrywam, a on dalej pcha się tam na pozostałą część skalniaka. Także jeżeli chcecie go posadzić, to dobrze przemyślcie, w jakim miejscu go sadzicie. Jeżeli chodzi o drugą część, kolejną część ogrodu, dzięki obornikowi bydlęcemu wszystko ładnie rośnie. Nawet powojnik Andromeda, czyli Clematis Andromeda, który bardzo źle się czuł od strony południowej i w zeszłym roku, dwa lata temu został przesadzony do półcienia, marniał, wydawało się, że zginie, a tutaj wypuścił nowe pędy i chyba będzie rósł, czyli obornik bydlęcy działa cuda. Tutaj przewrócił się jałowiec pod wpływem śniegu zimą, kiedy to był taki mokry śnieg. I wygląda egzotycznie, wygląda ciekawie, ale niestety yy, przewrócił się, jego korona sięga zbyt blisko winogrona i tą część będę musiała odciąć, zostawiając tylko pędy na podpórkę, żeby się dalej nie przewracał, ale te igły to wszystko będę musiała odciąć, żeby, żeby to winogrono nie wspinało się po jałowcu, bo to by nie było dobre. Już taka egzotyka nie byłaby zbyt dobra. Tutaj rosną liliowce, wydeptałam ścieżkę, ale liliowiec ją zarósł. Niestety, albo stety, nie wiem. Przepięknie Dużą ilość pąków mają w tym roku piwonie zasilone obornikiem bydlęcym. Hortensja ogrodowa nieokrywana na zimę w zeszłym roku kwitła. W tym roku też jest nieokrywana. Zobaczymy, jak będzie wyglądała, czy zakwitnie. No i przy okazji sprawdzimy kolejną lilię, czy nie ma poskrzypki. Jeszcze raz mówię, poskrzypka porusza się jak biedronka, nie gryzie, więc szukajmy, jak znajdziemy, to po prostu ją niszczmy. I jeszcze chyba raz przypomnę, że biedronka ratuje się, biedronka, poskrzypka ratuje się spadając po prostu z krzaka, a jak spadnie na ziemię, to już jej nie znajdziemy. Jakiś taki ma kamuflaż, taki sposób, nie wiem jaki, że możecie szukać, grzebać, jej nie ma. Jak widzicie, jest po deszczu i przed kolejnym deszczem. Maj, maj jest różny. Maj jest różny. Często zimny. Tutaj tulipany, których już nie miałam gdzie wysadzić. Częściowo szkółka, częściowo po prostu tulipany. Jest mnóstwo kwiatów na piwoniach i mnóstwo mrówek, które po tych kwiatach wędrują. To jest trochę denerwujące. Floksy będą kwitły prawdopodobnie w lipcu. Ja mam takie żywo-różowe. Jeżeli chodzi o piwonie, to ten obornik bydlęcy bardzo im pomógł. Żadne inne nawozy tak nie zadziałały jak właśnie ten obornik. A tutaj jest goździk brodaty, który przesadzałam, na którymś filmie pokazywałam. Kolejna szkółka tulipanów, czyli młode cebulki, które zakwitną być może w przyszłym roku. Kolejne floksy, tulipany pełne, żółto-czerwone i kolejny hibiskus, który jeszcze śpi. Przypomnę, na siedem hibiskusów dwa budzą się w tej chwili do życia.
Orlik był tu taki śliczny, różowy. Zobaczymy, czy tak samo zakwitnie. Tulipany kameleony, które z żółtych zamieniają się w czerwone. I tu mamy mieczyki, które zimowały w gruncie. Oznaczone oczywiście, żebym ich nie rozdeptała, nie wyplewiła. No i czas pokaże, czy warto zimować mieczyki w gruncie. Tutaj druga kępka takich mieczyków. Na razie jeszcze nie wszystkie widać, no ale tak jak mówię, czas pokaże. Irysy, kolejny goździk brodaty. I tutaj mam groszek pachnący, on się wysiał gdzieś tutaj i w żaden sposób nie mogę mu pomóc. W ogóle nie wiem nic na temat groszku pachnącego, jak go uprawiać, czy można go przesadzać, kiedy można go przesadzać i co zrobić, żeby on zechciał korzystać z jakichś podpórek. Bo ilekroć próbuję mu pomóc, podstawić jakieś podpórki, to on się na mnie obraża i zaczyna być taki brzydki. I nie wiem, po prostu zostawię go tak, jak jest kolejny rok. To już chyba będzie trzeci rok. No i kolejne lilie, które trzeba po prostu obserwować pod kątem poskrzypki liliowej. A ten pojemnik po jajkach, w którym były mieczyki, zostawiłam przez zapomnienie, przez nieuwagę i okazało się, że tutaj chowają się przed upałem ślimaki. Czyli nie muszę ich szukać, bo podniosę ten pojemnik i, i są pod ręką. Jeszcze kwitnie szafirek, ale ten szafirek jest tam, który widzieliście przed chwilą, jest po prostu w takiej małej doniczce, płytkiej małej doniczce, dlatego kwitnie później. Posadziłam go tam na chwilę, to były dzieci szafirka i tak już został. Jeżeli chodzi o, o hortensję, jest mrozoodporna sama w sobie, ale nie są mrozoodporne te zielone listki. I kiedy będzie zapowiedź zimnych ogrodników, przygruntowych przymrozków, to radzę okryć jednak tą hortensję, bo w innym przypadku te listki umarzną i hortensja będzie zajęta wypuszczaniem nowych listków, a tym samym zakwitnie o wiele później, niż gdybyście ją okryli. To mówię ze swojego doświadczenia, bo takie coś już przeżyliśmy z moją hortensją.
Przemarzła, a później wypuszczała nowe listki i zakwitła bardzo późną jesienią. A tutaj albo łubin wysiał się w goździku, albo goździk wyrósł w łubinie. W każdym razie takie, nie wiem, czy będzie im to towarzystwo razem odpowiadało, ale, ale już nie chce mi się goździka przesadzać, a łubin przesadzania nie lubi. A tak wyglądają listki zimowitu jesiennego. W tej chwili stanowią takie fajne tło w ogrodzie, kontrastują z juką ogrodową i, i to jest piękne, z tym, że kiedy już zaczną te liście żółknąć, trzeba je wyciąć i zaznaczyć to miejsce, żeby nie podeptać czasami y, tych y, zalążków kwiatuszków zimowitu, które jesienią wyrosną spod ziemi, zwiastując nadchodzącą jesień. Takie piękne, różowo, mm, takie różowe kwiatuszki. Jeżeli chodzi o, o jukę, jeszcze się jej nie przyjrzałam tej wiosny. Rzucając tylko wzrok, zauważyłam pełno ślimaków, ale no, byłam zajęta czym innym. Być może po niedzieli bardziej zajmę się tym ogrodem kwiatowym. I kolejne tulipany pełne. A tam rosną smolinosy, czyli takie żelazne lilie. I, i tam rosną też um, konwalie majowe. A tutaj stało się coś niedobrego, podejrzewam, ponieważ stąd wykopałam piwonię, posadziłam pod orzechem i, a tutaj posadziłam hortensję. Został jakiś korzonek piwonii i rosła sobie rosła, a w tym roku chce nawet kwitnąć. Tutaj jest smolinos i konwalia majowa. Konwalię, jak będziecie chcieli sadzić, to radzę posadzić do pojemnika, ponieważ konwalia bardzo jest ekspansywna, zarasta ogród, bardzo trudno jest ją wyplewić. Tak jak mówię, łubin, naparstnica lekarska, różyczka z patyczka, moje gladiole, kolejne, kolejne tulipany pełne, orlik i jeszcze okryta budleja Dawida, dlatego jeszcze okryta, że po prostu będzie zimnych ogrodników, nie będę biegała, będę miała co okrywać, więc ta budleja niech tak zostanie.
A tu zobaczcie, jakie cudo rośnie. Piękny. Niewielki, ale piękny. Powiem tak, te duże tulipany już przekwitają. U mnie jeszcze nic nie kwitło w tym czasie, tylko te moje żółte wielkie. A, a teraz, teraz będą kwitły. Klematisa Kacpra przycięłam połowę do jednego metra i rozrósł się, ale nie rośnie do góry, tylko jakby do środka ogrodu, więc go podwiązałam troszkę, żeby pokazać mu, gdzie jest jego drabinka. Tutaj jeszcze trawa nieprzycięta. Nie było czasu, za chwilę zakwitnie żółty yy, kosaciec, irys właściwie, a to jedno i to samo. A kosaćce syberyjskie zaczynają formować pąki, także moi drodzy, to tyle z mojego ogródka kwiatowego w tym roku. trzeciego maja taki spacer majowy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Cieszę się, że jesteście. Życzę Wam takich majowych wrażeń, czy to ze spaceru po parku, czy z ogrodu, czy z balkonu, czy nawet z Waszego parapetu. Dziękuję za uwagę, za to, że jesteście. Dużo zdrówka życzę i do następnego.